Cześć, tu Blacha z Bazooki. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o Kimberze, ale nie takim, jakim myślicie, bo zazwyczaj Kimber jest kojarzony z dziewięćset jedenaście i tego typu konstrukcjami. To dzisiaj będzie R siedem Mako, czyli taki mały, zgrabny sprzęt do noszenia przy sobie, przynajmniej tak to reklamuje Kimber. I mamy go w wersji bundle, czyli taki komplet, w którym dostajemy torbę z wieloma przegródkami. Mamy również w komplecie kydeksową kaburę z klipsem przekładanym na obie strony, także każdy może to dopasować pod siebie. A dodatkowo dostajemy jeszcze garść magazynków. To, co widzicie tutaj, to najbardziej płaski, krótki magazynek jedenastopestkowy, ale jeżeli dla kogoś będzie on za krótki, ponieważ tutaj zdecydowanie tego jednego palca nam brakuje, ale jest to krótki magazynek do noszenia, to możemy zawsze wpiąć sobie trochę przedłużony, w którym mamy aż trzynaście pestek i tutaj już spokojnie nam wchodzi ten jeden palec, ale jeżeli to będzie nadal za krótki, to w komplecie mamy również magazynek, gdzie mamy piętnaście pestek. Jest on już całkiem sporo przedłużony i wtedy, jak widzicie, spokojnie nam już wchodzi palec nawet z małym zapasem. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, to dostajemy aż trzy takie magazynki. Czyli łącznie mamy w komplecie trzy magazynki piętnastopestkowe, trzynasto i jedenasto. I to wszystko w bardzo dobrej wadze. Pamiętajcie naszą zasadę. Waga tutaj jest poniżej trzech i pół kilograma. Co jeszcze jest fajnego w tej klameczce? Wszystkie manipulatory są dwustronne, czyli zrzut magazynka działa zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Dokładnie tak samo jest ze zrzutem zamka. Jest po obu stronach, więc nie musimy tego przekładać, tylko korzystamy z jednej lub drugiej strony. Bardzo anatomicznie wyprofilowana rękojeść z dość mocnym stipplingiem, który jest również w miejscu, gdzie odkładamy sobie palucha, nacięcia z przodu do robienia press checka, wyrzut łusek z boku, a więc nie okopci nam kolimatora, kolimatora, bo jest to Optic Ready, oraz bardzo fajne przyrządy celownicze trytowe. No, a jeżeli chodzi o proporcje i przenoszenie, to tak prezentuje się Kimber Mako w porównaniu z Glockiem dziewiętnaście. Jak widzicie, jest dużo mniejszy, sporo krótszy i ogólnie znacznie wygodniejszy w noszeniu. I tak jak mówiłem, świetne przyrządy celownicze, Optic Ready, świetna ergonomia, dwustronne manipulatory, worek magazynków w komplecie i kydeks. I to wszystko w wadze poniżej trzech i pół kilograma. Zapraszamy do naszych sklepów, do Pruszkowa i do Warszawy.